Cześć, ja jestem Słomiany i witam was bardzo serdecznie w opinii na temat sześćset sześćdziesiątego dziewiątego chapteru Naruto. Ten chapter był według mnie dość dobry. Końcówka była całkiem przyzwoita. I na samym początku mamy pokazanego Gaja już w tej formie, znaczy w ogóle w tych pełnych jego możliwościach trybu, trybu, no w ogóle otwarcia tych ośmiu bram. No i widać, że dało mu to dosyć sporo, szybkość, siła. Ale jednocześnie sprawiał to ogromny ból. Mimo że te wszystkie swoje możliwości przewyższył, że zwiększyło to jego możliwości, to jednak ogromnym kosztem. W ogóle ta cała scena, gdzie Guy, w ogóle ta cała akcja, gdzie Guy bije się z Madarą, no to muszę przyznać, że byłem pod wrażeniem. Czemu? Bo Madara, no w sumie taki szok, ból na twarzy Madary, no jest niespotykany. No i widać, że ten tryb ośmiu bram jest naprawdę potężny. Po tych atakach Gaja, które sprawiły, że Madara wbił się tak głęboko w ziemię, tam nie wiem, może z pięćdziesiąt metrów, może więcej. Madara jest trochę poobijany, mimo że wydawało się, że ten atak mu dosyć mocno zrobi, to jednak trochę twarz ma wykrzywioną bólem, ale, ale to nadal jest za mało, żeby go pokonać. No w ogóle, żeby mu coś poważniej zrobić, żeby go uszkodzić w jakiś sposób. E, no i Madara wyskakuje z dziury, no i mówi, że jeżeli oberwie cztery czy pięć razy, no to będzie miał problem. E, no i Guy cały czas walczy, napiera, używa tych wszystkich kroków, tam nocny słoń, tak się nazywa ta technika. E, używa tych wszystkich ciosów, e, no i, Mada- no i Madara tam ma nieciekawie, tak jak powiedział. Guy, odbijając się od powietrza, wygląda jak Sanji. Moje pierwsze skojarzenie, Sanji One Piece. No czy to jest dobre, czy złe? No takie trochę mało według mnie twórcze Kishimoto. No, z jego strony takie... Mógł się bardziej wysilić, bo to wyglądało centralnie jak Sanji. Nie mówię, że to źle, ale mimo wszystko mógł wymyślić coś lepszego, coś, co by nie podchodziło pod inne mangi. No i to, co mi się najbardziej podobało z tego całego chaptera, to była taktyka Minato. Naprawdę sprytna, bardzo pomysłowa, a także skuteczna. Bo cały czas Madara rzuca tymi kulkami. Nie bardzo wiem, co to jest. Może jakieś kule czakry, chociaż... Nie, chociaż jakiejś skondensowanej czakry. No nie wiem, co to jest. Cały czas już mamy od paru chapterów... Już od paru chapterów Madara używa tych kulek, ale nadal nie wiemy, co to jest. No cóż. Lee użył sześciu bram i fajnie się zgrało z Minato oraz Kakashim. Ich teamwork był naprawdę spoko. Bardzo mi się, był na poziomie. A także no... No i byłem pod wrażeniem, no bo Minato tak szybko wymyślił tę strategię i wszyscy się wpasowali. Guy wpakował w niego pięć ciosów, całą sekwencję tamtego nocnego słonia, wpakował w niego ten cały arsenał, ale Madara nadal stoi. Nic mu nie jest. Trochę, chyba mu tam trochę kręgosłup pękł, ale to... Czy to faktycznie przeciwko Madarze to... Po takiej sekwencji ciosów to tylko Madara ma pęknięty kręgosłup? Znaczy lekko?
Jak na tak potężną technikę, to dla mnie to jest trochę słabo. Ale to jest niemożliwe, żeby postać poboczna zrobiła coś więcej postaci, no, głównemu badassowi, no. No i na samym końcu Naruto budzi się. Z początku myślałem, że to przebudzenie jego jest y, za szybkie, ale tak sobie później przeczytałem znowu ten chapter i doszedłem do wniosku, że jednak w dobrym momencie Naruto się przebudził. Guy pewnie zginie. Naruto będzie świadkiem i to mu da siłę, która sprawi, że pokona Madarę. Tak pewnie będzie. No i tyle. Ten chapter jest, był całkiem fajny. No, show nie robił, ale no, ta cała akcja z Minato i jego strategią była na poziomie. I podobała mi się. Także tyle. Mam nadzieję, że moja opinia Wam się podobała. Jeżeli tak, to oczywiście mile widziana łapka w górę. Dzięki za oglądanie wszystkim. Na razie.